Dlaczego płytki w kształcie litery L tak często pękają? Przy pracach glazurniczych często konieczne jest docięcie płytki w kształt litery L, aby dopasować ją do narożników, ościeżnic czy innych elementów pomieszczenia. Niestety bardzo często zdarza się, że taka płytka już po ułożeniu pęka w miejscu styku dwóch linii cięcia. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź leży w fizyce i zjawisku zwanym koncentracją naprężeń. Ostry, wewnętrzny narożnik w materiale, w tym przypadku dziewięćdziesięciostopniowy, działa jak karb, czyli punkt, w którym kumulują się siły i naprężenia działające na płytkę. Te naprężenia mogą pochodzić z wielu źródeł, takich jak praca podłoża i budynku, z obciążeń użytkowych, jak chodzenie czy ciężar mebli, a także ze zmian temperatury, powodujących minimalne rozszerzanie się i kurczenie materiałów. Wszystkie te siły, zamiast rozkładać się równomiernie po całej płytce, koncentrują się właśnie w tym jednym osłabionym punkcie, wewnętrznym narożniku wyciętej elki.